Witam na moim kanale z figurkami kolekcjonerskimi. Dziś pokażę Wam figurkę NECA Żółwia Ninja Raphaela jako potwora Frankensteina. Nowość na rynku, zapraszam do obejrzenia. Już z tyłu po zdjęciach widać, że figurka jest dość ciekawa, w sam raz dla fanów żółwi, jak i horroru. Gdy otworzymy klapkę zapinaną na rzep, ukazuje nam się zielony żółwi potwór z bronią. Czas to rozpakować. Jak widzimy, zestaw wcale jakiś bogaty nie jest. Oprócz figurki mamy dwa noże i wymienne trójpalczaste dłonie, więc prezentacja raczej będzie krótka. A za całym zestawem jak zawsze mamy okładkę. Tym razem jest to takie czerwone tło, błyskawice, jakieś cmentarzysko, no fajne. I jest nasz żółw. Figurka już widzę, że jest świetnie, bardzo profesjonalnie wykonana. Oczywiście jest ona w pełni ruchoma, a wysokość to około 19,5 cm. Zaczniemy oglądać żółwia od głowy. Głowa oczywiście ruchoma, możemy nią obracać na boki. Na głowie widzimy, że są takie metalowe szwy, są też czarne włosy, oczy oczywiście zakryte czerwoną chustą, są zmarszczki na czole, żółte zęby i te takie mściwe oczy. Szyja też widzimy, że była krojona i wystaje z niej żelastwo i czarna rurka. A tak wygląda jego prawy bok twarzy, lewy bok twarzy i z tyłu głowy z wiszącą chustą. Dobrze, to teraz zobaczmy jego ubranie. A ma na sobie marynarkę. Pod marynarką widać, że jego skorupa była również przymocowana tą żelazną plombą. Owinięty jest łańcuchami, jest też jakiś zegar na jego klacie i zamiast kieszeni ma też coś dziwnego metalowego, zapewne jest to na broń żółwia. Na łokciach i kolanach nałożone ma skórzane ochraniacze. A teraz zobaczmy tył żółwia i tutaj też jest mega robota. A z tyłu na pancerzu również mamy jakiś zegar, który wygląda dość staro. Są te łańcuchy i ogólnie ta skorupa jest świetnie wyrzeźbiona i pomalowana. Natomiast po jego prawej stronie widzimy, że miał ułamaną skorupę i dziura zalepiona jest chyba tą klapą z kanałów. Tak to mi wygląda przynajmniej. A tak wyglądają jego nogi z tyłu. Oczywiście możemy nimi poruszać w każdą stronę i również ma takie czarne, wielkie, prostokątne buciki jak prawdziwy monstrum Frankensteina. Tylko że ten tutaj ma takie dwupalczaste buty. <laughs> Fajnie to wygląda. A pod spodem na podeszwie dziurki na podstawkę i logo firmowe. W zestawie mamy wymienne dłonie, na przykład takie zaciśnięte pięści. Nie będę mu ich na razie wymieniał, ale wymienię mu na te, ponieważ te wymienne dłonie złapią broń, które ma w zestawie.
Wymiana dłoni bardzo szybka, prosta i przyjemna, nie tak jak z niektórymi figurkami. A to jego broń, takie dwa sztylety, które są wykonane jakby błyskawice, kojarzą się z elektrycznością, a wiemy, że monster został ożywiony dzięki piorunom, więc pomysłowe to było. No i mamy żółwia z bronią, jedna broń z ostrzem w dół i druga broń z ostrzem do góry, ale każdy sobie to wsadzi, jak mu się podoba. Także zestaw wcale jakiś wielki nie jest, więc prezentacja nam krótka wyszła, ale i tak sami powiedzcie, że figurka jest dość konkretnie wykonana, bardzo mi się podoba i aż korci do tego, żeby zamówić całą ekipę Turtlesów jako potworki. Dajcie znać, czy Wam się podoba figurka, zostawcie łapkę w górę, a ja się żegnam. Na razie i cześć!